Siema, z tej strony Mialczek, a dziś nagram sobie taki pierwszy poważny film od roku, bo był tylko ten wstęp i to tyle. E, czyli minuta rysowania animacji versus pięć minut versus dziesięć minut. Dobra, rozpoczynamy. E, let's go! A skórki tego nie zrobiłem. Będą to animacje kulki. No, macie tam w tytule napisane. E, ktoś tutaj zaczyna z animowaniem. Wczoraj to dopiero zacząłem. Więc nie jestem poważnym animatorem. Powiedziałem animatorem. Jakbym był, nie wiem, animatronikiem z tego, z FNAFa. Dobra. To będzie już koniec. Mamy minutę. Proszę mi to wyłączyć. Minuta cztery sekundy. A zacząłem rysować gdzieś, nie wiem, pięćdziesiąt sekund. Sprawdzimy rezultat. <laughs> To zmieniło kierunek. Tak by było, nie wiem, pod wiatrem. Dobra, jak na minutę? Nie wiem, tak szczerze, nie było czasu już pod koniec. Jak będzie pięć minut, to będzie o wiele lepiej, ale... Dobra, skończmy gadać. Ja zrobię nowy ten. I lecimy z kolejnym. A jak coś, to będę robił tego na początku, to... O kurde. <laughs> Długopis się trochę pomieszał. Się do rysowania. Startujemy. Pięć. Minut. Czy coś takiego? Zrobię to. Dlatego tam przedstawione. Dobra. Sorry za to, ale szybko trzeba robić. A mi trochę to szybko nie wychodzi. Ja zrobię to tak, to się tylko skapuje.
I, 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 C, C, I, baraban. Cyk. Sorry za to. O Jezu, mikrofon pada. Sorry za te kształty, ale no, bo początkowy jestem. Wczoraj zacząłem używać tabletu. Co ty kocie mruczysz? Dziwna jesteś, bandiku. Nie, nazwałem kota bandikiem. Może do potwora to. Może to może to kółko teraz. Może to kółko się zmniejsza. No zdążę to. Coś takiego zrobić. Nagle meteoryt spada. Cyk. Chodź, ty bandiku, co ty robisz? Cyk. O, no, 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 idę tam. Bo kot się za bardzo poczuwa. Cyk, cyk, cyk. Bum, bum, bum. Dobra. Bum. Bum. No, co ty robisz, kocie? Ty jesteś banditem największym. Myślałem, że ustawione kółko to wszystko, myślałem spokojnie. To, to, dobra, okej, jest git. Da się radę. O, czas, czas, czas. Stoi taka kula. Cyk, cyk, bum, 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 bum. Tak, koniec. A to jest dobra, to nie. O, dobra, <laughs> włączyłem taka chmura. <laughs> No, nie wiem, jak widzicie, to wygląda przynajmniej lepiej. Bo jestem początkujący bardzo. Ale moim zdaniem nie wygląda najgorzej. Mógłbym gorzej to tworzyć. Ale patrzcie, to, to jest największy błąd. Tak nie powinno być. Patrzcie na ten błąd. Patrzcie na tą wielką kulę, to się coraz bardziej zmniejsza.
To jest właśnie największy błąd początkujących. Tak się nie robi. Nie powinno robić bynajmniej. I na dziesięć minutach nie będę rozmawiał. Koniec z rozmawianiem. Bo dziesięć minut to dziesięć minut. No i wiecie. Tak bywa. Mm, ja sobie przygotuję już. Zresztą, że to nie jest, bo to jest przygotowanie pod Onion Skina. Tak nie widzieliście. Bum. To. To powiększę. I dziesięć minut. No, o.
Porównanie. Pierwsze. Jedna minuta. Gdzie to się odpala? Tu. No, to takie trochę za szybkie, ale jest git. I zapomniałem o tle w ogóle. E, pięć minut. Gdzie to jest? <laughs> Ja tam szukałem. Sorry, amatorem jestem. Nie muszę tego zatrzymać? Musicie zobaczyć, to jest ludek, tylko zapomniałem go trochę przedłużyć, tak samo jak tu. A, to jest w połowie. No jest, a zapomniałem się o tym wypowiedzieć. To jest moim zdaniem za szybkie. To... No patrzcie, jak to się pomniejsza. Gdyby to się nie pomniejszało, było o wiele lepsze. Ale moim zdaniem ten pomysł z meteorytem i że on się powiększył, jest git. To je zero przecinek dwadzieścia na dziesięć. Tak. Dobra. To lecimy.
Takie dwa na dziesięć. By było takie trzy i pół, gdyby nieco zmniejszający się coś. Teraz przyszła kolejna dziesięć minut. Jak będziecie chcieli taką samą serię, no to później, nie wiem, zrobię tak z chodzeniem kota, albo z bijatyką, albo czymś innym. I teraz kolejna animacja. Dobra. Moim zdaniem jest git. pięć na dziesięć mogłaby być. Gituwa ta animacja. No, <laughs> trochę mi się śpieszyło, więc nie miałem zbytnio czasu. Ale tak moim zdaniem jest git. Takie, chyba mówiłem, pięć na dziesięć. Ale wiecie, ja wczoraj zacząłem animować tak naprawdę w ogóle w życiu. Więc jak na jeden dzień praktyki, no sami zobaczcie, zapiszcie w komentarzu. Jeden dzień praktyki, powiedzcie, czy byście lepiej zrobili, czy gorzej. Nawet pół dnia chyba. Nie, jeden dzień, bo to już noc. A ja się wczoraj w nocy uczyłem i w dzień tam. Ale się uczyłem robieniu tego postaci głównie. Bo nie wiedziałem, jak zrobić. I dlatego ciągle robię takie kule, żeby potrenować. I tak naprawdę na samym początku y, mi wychodziło gorzej niż tutaj. Nawet, nie wiem, w pięć minut. Nie no, nie aż tak. Ale takie to pięciominutowe to mi gorzej wychodziło. Nie wiem, jakbym... Jak sobie robiłem dwadzieścia pięć minut. A widzicie? Jeden dzień praktyki, tylko dziesięć minut. I patrzcie, no da się coś zrobić. Bynajmniej coś. Moim zdaniem lepsze niż pivot. Dlatego to ma być taki odmiennik pivota, tylko lepszy. Rozumiecie? Za niedługo też będą walki pivotów. Ale nie w pivocie, tutaj. O ile się nauczę. Co to byłem ja? Mialczek. Dajcie suba nuba. I daj suba. Mówię.